Kiedy byłem dzieckiem, to poznawałem świat. Dziś też poznaję, jednak inny już jego kwiat. Bo przed laty nie brakowało mi, bracie, niczego. Szczęśliwy bachor na ziemi miał wtedy swoje niebo. Eden posiadał między blokami na boiskach. Kochał grać w nogę, to była jego przystań. Teraz to się zmieniło, te przeżycia i potknięcia sprawiły, że jest inny, rewolucja jego serca. Każdy z upływem lat niewątpliwie dorośleje, nabiera doświadczenia, układa myśli w szereg, bo nie sztuką pędzić przez problemy z fartem, mieć sukcesy, lecz dorabiać się kłamstwem. Los szczęścia zapuka, kiedy będziesz gotowy. Z czystym sumieniem to warunek obowiązkowy. Zatem myślisz, że na los nie masz wpływu, lecz szczęściu pomagaj, obierz właściwy azymut. Rozpocznijmy podróż z losem szczęścia u boku, niech nie opuszcza nas, zawsze dotrzymując kroku. Podstawą na trasie będzie wiara i wytrwałość, choć dobrze wiemy, człowiekowi zawsze jest mało. Rozpocznijmy podróż z losem szczęścia u boku, niech nie opuszcza nas, zawsze dotrzymując kroku. Podstawą na trasie będzie wiara i wytrwałość, choć dobrze wiemy, człowiekowi zawsze jest mało. Pamiętam gry planszowe, poznawałem rywalizację. Przegrana z tatą niegdyś równała się płaczem, lecz dzięki ci, tato, bo przegrywałem rzadko. To jak przestawiałeś pionki do dziś moją zagadką. Lecz na moją korzyść ty nauczyłeś mnie kochać, jak i wielu innych, za których mogę wiele oddać. Teraz pomagam sobie, pracuję na swój sukces, bo niełatwo ogarnąć ten cały życiowy burdel. To jest jak stereotyp dla każdego nastolatka, że kiedyś kończy się ta dawna podwórkowa ławka. Nasz los dawno spisany, ale jest wolna wola, zatem jest szansa, by wylądować na dobrych torach. Więc bądźmy jednością, bez żadnych podziałów. Niech altruizm teraz będzie niczym nauk. Za losem szczęścia wyruszmy w jednej grupie, by wszyscy razem odprawić życiową pokutę. Rozpocznijmy podróż z losem szczęścia u boku, niech nie opuszcza nas, zawsze dotrzymując kroku. Podstawą na trasie będzie wiara i wytrwałość, choć dobrze wiemy, człowiekowi zawsze jest mało. Rozpocznijmy podróż z losem szczęścia u boku, niech nie opuszcza nas, zawsze dotrzymując kroku. Podstawą na trasie będzie wiara i wytrwałość, choć dobrze wiemy, człowiekowi zawsze jest mało.